Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień.
Witajcie kochani. Dzisiaj taki nietypowy filmik, nietypowy, bo dla mnie nietypowy. Kiedyś tak wspomniałam, że ja nie jestem taką prawdziwą kobietą i że nie lubię zakupów, prawda? No ale ostatnio zaczęłam kręcić te mm, filmy z zakupami i tak mnie to wciągnęło, że tak naprawdę mogłabym co drugą kreację po prostu kupować i moja szafa, szafa po prostu by wybuchła od tych wszystkich zakupów. No i gdzieś tam pojawiły się pytania w ogóle o kosmetyki. Jakich kosmetyków używam, czy kupuję tureckie marki. No i chciałabym chyba mm, serię takich filmików zrobić, gdzie spróbuję albo razem z Gabi spróbujemy tych różnych mm, kosmetyków tureckich, przetestujemy, zobaczymy, które nam się spodobają, które nam się nie spodobają, prawda? A dzisiaj chyba zacznę taką serię i takim pierwszym odcinkiem, prawda, o kosmetykach, no będą po prostu moje kosmetyki. To w ogóle, słuchajcie, to są wszystkie moje kosmetyki, które ja używam. Tak naprawdę ja jestem taką osobą, e, która mało się maluje. Tak naprawdę na moich filmikach możecie zobaczyć, że ja no po prostu chyba z dwa czy trzy razy miałam umalowane usta, a tak mam tylko umalowane rzęsy i tyle. Nie używam ani podkładu, ani w, w ogóle żadnych kredek. No po prostu, no, to taka kobieta ze mnie, że po prostu bardzo, bardzo, bardzo minimalnie używam kosmetyków. No i pomyślałam, że dzisiaj pokażę, co ja używam. No bo ja wszystkie kosmetyki sprowadzam z Litwy, no bo już jestem przyzwyczajona do pewnych marek, lubię po prostu pewne rzeczy i trudno jest mnie przekonać w ogóle do jak czegoś nowego, prawda? Trudno zmieniam w ogóle kosmetyki. O, no podobno powi- powinno się zmieniać kremy, jeszcze tam coś, ale jak coś mi się podoba, no to po prostu cały czas tego używam. No co, to ile, a jeszcze powiem może dlaczego tak jest, no bo w Turcji nie mieszkam na stałe te cztery lata, to przyjeżdżam, to wyjeżdżam, więc takie przywożenie kosmetyków jest bardzo łatwe dla mnie. Jakbym tutaj e, dłużej po prostu mieszkała, kosmetyki by mi się skończyły, no to zawsze mogę poprosić mamę czy koleżankę, żeby e, mi to przysłały, przywiozły. Chyba e, pocztą nie wolno takich rzeczy przysyłać, no ale można przywieźć w walizce, prawda? No albo już bym zaczęła korzystać i szukać tureckich marek. No tak jak ja tutaj pokażę Wam, co ja używam, no i jest tego bardzo mało. No to może zacznę tak od takiego podstawowego kosmetyku. No to jest żel pod prysznic. Jak już widzicie, to jest firmy Ziaja.
Jak jadę tutaj do Turcji, jadę tutaj samochodem, no to przejeżdżam przez Polskę. No i uwielbiam, uwielbiam ziaję i w ogóle ten kokosowe mleczko pod prysznic. Uwielbiam, w ogóle bardzo to takie fajne jest, bardzo smacznie pachnie. Potem ta skóra też jakaś taka nie jest wysuszona aż tak bardzo, więc uwielbiam. Ziaja po prostu rządzi. Nie jest to reklama, od razu mówię, ale uwielbiam. Ziaję uwielbiam i to taki a, żel pod prysznic, którego używam, uwielbiam i żadnych innych po prostu nie chcę. A kolejna tutaj taka gromadka kosmetyków. A, są to kosmetyki do e, pielęgnacji, e, pielęgnacji włosów. A, jest tutaj e, firma Estel. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Jest to firma rosyjska. Produkują te kosmetyki w Rosji w Sankt Petersburgu. Mam tutaj szampon. Akurat mam szampon do suchych włosów i tłustej skóry, bo bardzo mi się przetłuszczają włosy i no różne rzeczy robiłam, prawda? Robiłam takie przerwy w ogóle, zrobiłam dwuletnią przerwę, żeby myć głowę w ogóle rzadziej, ale tak się umęczyłam, nic to w ogóle nie pomogło. Jak się przetłuszczały, to się przetłuszczały, myję głowę codziennie, nie zawracam już tym głowy i tyle. Używam do tego szamponu Estel. A tak to wygląda. Mają w ogóle oni, ta firma ma dużo różnych linii, mają taką linię od Couture, troszeczkę droższą, mają takie kosmetyki o średniej cenie, prawda? Mają kosmetyki troszeczkę tańsze. No, po prostu każdy klient sobie te, da radę sobie te kosmetyki kupić tak naprawdę i jakość jest super, bardzo lubię. No i mam z tej firmy właśnie szampon, no i balsam. Balsam jest taki lekki, właśnie żeby do, do włosów, żeby troszeczkę te włosy miały troszeczkę takie, no takie, nie wiem, puszyste były, jak to się mówi w ogóle, nie mam pojęcia, żeby troszeczkę taki, no nie wisiały, takie nie, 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 nie zwisały mi tak brzydko, prawda, żeby troszeczkę miały tego powietrza, prawda, takie, takie, no napiszcie w ogóle, <laughs> brakuje mi słów, nie mam pojęcia, jak to określić, prawda. No, to mam właśnie ze Estela też, no i to jest um, Otium, właśnie to jest Volum Otium, ta seria Otium tutaj akurat u mnie jest. No, takie, takie szampony rosyjskie, super firma w ogóle, super, super kosmetyki, uwielbiam, polecam. E, ile kosztują? No słuchajcie, nie wiem, chyba z piętnaście euro kosztuje właśnie a, tutaj ten kos-, ko-, kosmetyk. Nie, nie piętnaście, jedenaście. jedenaście euro kosztuje szampon, a balsam nie mam ceny, no ale troszeczkę mniej.
A jeśli chodzi dalej o włosy, to po umyciu głowy używam też olejku. Olejku na końcówki, bo przesuszają mi się bardzo końcówki włosów, prawda, żeby takie ładniutkie były, nawilżone. Użyłam firm, firmy Naturalmente. A jest to olejek naturalny Makassar. No i ta firma w ogóle jest włoska, super kosmetyki, mają też szampony. Akurat te szampony mi jakoś tak nie podpasiły, <laughs> w ogóle nie za bardzo mi się spodobały. Ale olejki mają super, naturalne, uwielbiam, polecam. A, taki olejek ile kosztuje? Mm, nie chcę kłamać, piętnaście szesnaście euro. To jest pięćdziesiąt mililitrów. Może inne są ceny w innych sklepach, ja chyba mam w, podob-, w takiej cenie piętnaście euro. No i kolejna rzecz to taka terapia właśnie kropelkowa, no, do właśnie korzeni włosów. A to jest, nie wiem, nie wiem jak to, co to za firma w ogóle. Zobaczcie, jak to jest napisane. Czy to da radę w ogóle odczytać? Nie wiem, czy to da radę odczytać. No. To jest K zero pięć. A to, to jest taki olejek, w ogóle super. Czasem właśnie przed mm, myciem głowy nakładam, troszeczkę potrzymam, wcieram ten, ten olejek. No i, no, i włosy są fajne. Błyszczą, rosną. <laughs> Mam dużo młodych takich odrostów, więc bardzo um, mnie to cieszy, lubię i też um, polecam. No, kolejne kosmetyki, no już jak zaczęłam od ciała, włosów, no to idę w stronę twarzy, prawda? Jeśli chodzi o twarz, no to myję twarz takim kosme-, kosmetykiem Natinuel. Nie wiem, czy to widać, to jest Natinuel. Bardzo polecam, w ogóle e, troszeczkę zapominam czasem nim e, umyć, no ale jest super, jest super cera, po prostu jest taka wygładzona, piękna, nie wysusza, nie przesusza, w ogóle jest super. Nie wiem, czy to słyszycie, za oknem znowu mam tam um, robotników, tutaj skończyli malować nasz blok, no i teraz składają te wszystkie takie metalowe elementy i wrzucają to na ciężarówkę. I tak czekałam, czekałam, słońce już mi zachodzi i nie mogłam tego nagrać, no i znowu coś tam pakują. No nic, będzie, będzie jak zawsze z odgłosami tutaj prac różnych robotniczych. No, no to wracamy do kosmetyków, więc myję twarz tym kosmetyk, kosmetykiem z Natinuela. A ile to kosztuje? Ojej, nie chcę kłamać. dwadzieścia trzy euro, dwadzieścia dwa.
W zależności chyba od miejsca, ale super kosmetyk i jest wyprodukowany też we Włoszech. No, to taki kosmetyk. A kolejna rzecz właśnie do mycia twarzy. Jest to taki płyn do mycia twarzy z litewskiej firmy Margarita. Też pokażę, tak to wygląda. Jest to ten taki, może nie najlepszy, w ogóle firma fajna jest, ma dużo i kremów i w ogóle różnych fajnych rzeczy. Ja użyłam tylko płynu do mycia twarzy, lubię, fajny ma zapach, troszeczkę um, wysusza skórę, ale jest z, ekstrak- z ekstraktem rumianku. Lubię tak na szybko, jak muszę twarz zmyć kosmetyki, coś tam, to bardzo fajnie w ogóle myję twarz. Więc pierwszy, numer jeden to jest właśnie Natinuel, a jak nie mam obok Natinuelu, to po prostu zawsze mam ten a, firmy Margarita litewskiej. Polecam, też jest fajny. No, to ten drugi taki płyn do mycia twarzy. No i krem do mycia twarzy. Oj, do mycia twarzy. Krem do smarowania twarzy. Kiedyś e, używałam oczywiście krem pod oczy, tam różne, różne, różne kremy. Lubiłam firmę Olay. Potem co tam jeszcze miałam? Ojej, miałam jeszcze jakieś takie profesjonalne kosmetyki kiedyś. No, ale teraz y, mam też bardzo fajną, to, to też fajna firma, pokażę Wam. To jest a, taka firma. A, Firis. Nie wiem, jak to się czyta, czy wiecie. Jest to do skóry wrażliwej. A konsystencja, no o, widzicie, to jest professional, w ogóle to do użytku w salonach. Moja koleżanka kosmetyczka poleciła mi ten, ten krem. W ogóle pierwszy raz dostałam od niej w prezencie na urodziny. I jak otworzyłam, no to on ma taką konsystencję w ogóle jogurtu i takiego, no i właśnie, jogurtu takiego. I miałam wrażenie, że on jest zepsuty. No i wtedy zadzwoniłam do koleżanki i mówię, słuchaj, ale chyba, chyba mi się zepsuł ten krem, bo może w ciepłości gdzieś tam w cieple leżał i, i się zepsuł. No i nie, nie, to taki krem. W ogóle, słuchajcie, super. W ogóle nawilża, bardzo fajnie do mojej cery pasuje, lubię, polecam. Ile kosztuje? Mm, za ten tutaj duży, to jest duże opakowanie takie do profesjonalnego użytku, jest sto dwadzieścia pięć mililitrów. No i za ten krem zapła-, zapłaciłam czterdzieści dwa euro. No, troszeczkę kosztuje, ale jest super. Kupiłam specjalnie taki duży um, pojemnik wydajny, żeby na długo mi wystarczyło. Jeszcze mam sporo, no ale koleżanka będzie do mnie leciała, czy mama, to na pewno znowu poproszę o ten krem, bo bardzo lubię. Nie używam niczego pod oczy, no ale jakoś ostatnio, no nie wiem, no zaniedbałam się troszeczkę, muszę bardziej o to się postarać i kupić sobie taki krem. No co, teraz? Jeśli chodzi o malowanie, w ogóle malowanie się, prawda, to ja codziennie używam tylko tuszu do rzęs, akurat teraz mam z L'Oreala, no i takiego używam. Akurat kupiłam go w Turcji. Nic zwyczajnego, nic specjalnego w sobie nie ma, zwykły tusz, czasem się rozmazuje, co mi się nie podoba. No nie znalazłam jeszcze swego ulubionego, więc no to jest coś takiego. A, nie wiem, czy to widać, taki tusz fajny, ale żeby aż bym mocno go polecała, to nie. No i nie mam ani podkładów, ani w ogóle jakiejś kolorowej paletki, niczego, słuchajcie, nie mam, nie maluję się. Jestem taka, taka bardzo naturalna, <laughs> nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, no ale taka jestem. Jeśli chodzi o szminki, no to mam jedyną szminkę, którą tam kiedyś u mnie e, widzieliście. Jest to szminka właśnie firmy S L A. S L A. Jest to właśnie firma a, francuska, czy to jest z Francji? No właśnie, zaraz Wam nakłamię. Nie wiem, chyba to jest tak, to jest franc-, francuska firma. No i mam konturówkę do ust, a właśnie do, dobraną do tego koloru. Rouge Marvelle, <laughs> czy jak to się czyta. No i do tego szminka właśnie. O, taka szminka, uwielbiam ją, jedyna moja szminka, jej czasem używam, oczywiście nie na co dzień, ale jak się umaluję, to oko cieszy i bardzo lubię. I to tyle z takimi ko- kosmetykami kolorowymi. No i teraz zostały kolejne kosmetyki, w ogóle tak mało tych kosmetyków mam. E, perfumy, czy perfumy mogą też być kosmetykami? No chyba tak, no to to są moje ulubione kosmetyki Chanel, Coco Mademoiselle. Uwielbiam, używam i bardzo sobie chwalę. No i ostatnia rzecz to są kremy. Krem do rąk firmy Ziaja. Po prostu wszystkie kremy Ziaja uwielbiam i um, polecam. Bardzo, bardzo mi pasują. No, Ziaję znacie, więc nie muszę żadnej reklamy robić. No i do stóp używam a, kremu Giewola. Tak to wygląda. No i tyle by było z tymi moimi kosmetykami. Innym razem może jeszcze opowiem o jakiejś innej pielęgnacji, prawda, jakichś innych rzeczach, które ja sama dla siebie robię, jeśli chodzi o jakieś, czy chodzę do salonów i co ja sama sobie robię. No, to tyle. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten filmik i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!